Rok 2015. Od wydarzeń ukazanych w Parku Jurajskim mija 22 lata. Wyspa Isla Nublar wyposażona jest w pełni działający park rozrywki, w którym żyją przywrócone za pomocą klonowania dinozaury. Pewnego dnia prowadzący eksperymenty naukowcy tworzą zupełnie nowego dinozaura, który posiada cechy dwóch gadów – Velociraptora i Tyranozaura.
We have learned more in the past decade from genetics than a century of digging up bones.
Wszystko idzie zgodnie z planem do czasu, gdy stwór wymyka się z parku.
A whole new frontier has opened up. We have our first genetically modified hybrid.
Paraît que le premier village est à deux bornes.
Premier ciné à 10.
Attends, t'es sérieux là?
Ouais, checké sur Google.
Papy sera sûrement à la gare.
Mieszkający w Paryżu Lea i Adrian są typowymi nastolatkami, nieco zagubieni, zbuntowani, nierozłączni ze swoimi tabletami i smartfonami.
Je lui ai dit qu'on arrivait quand même.
Gdy okazuje się, że małżeństwo ich rodziców wisi na włosku, zostają wysłani z młodszym braciszkiem na południe Francji do dziadka, którego nie widzieli od lat. Paul okazuje się dziarskim, choć nieco zrzędliwym starszym panem. Dziadek zafunduje wnukom mieszczuchom twardą lekcję życia, organizując im niezwykłe wakacje, których nigdy nie zapomną.
Je sais pas, moi. De toute façon, j'ai rencard pour un chat.
T'auras assez de bites?
Je sais pas. Elle est pas me cul.
Ben moi non plus, je sais pas.
Już 19 czerwca o godzinie 23 Kino Helios w Koninie zaprasza na noc z najzabawniejszymi komediami ostatnich miesięcy. Na dobry początek premierowo pokazana zostanie Dziewczyna warta grzechu, a potem jeszcze Gorący pościg, Fokus, a na zakończenie to właśnie seks. Widzów czeka noc pełna śmiechu w towarzystwie gwiazd światowego kina. Do łez rozśmieszać będą m.in. Jennifer Aniston, Owen Wilson, Reese Witherspoon i Will Smith. Taka dawka świetnego humoru nie pozwoli Wam zasnąć jeszcze długo po powrocie do domu. Więcej o wydarzeniach kulturalnych w zakładce Imprezy.